Sevilla ma znowu nowego szkoleniowca. Wybrańcem władz andaluzyjskiego klubu jest Matías Jesus Almeyda. pięćdziesięciojednolatek podpisał kontrakt do czerwca, do końca czerwca dwa tysiące dwudziestego ósmego roku. No i sam nie wiem, co o tym angażu myśleć. Na pewno w Sewilli są potrzebne zmiany. Potrzebna jest też stabilizacja, ale nie wiem, czy akurat z poprzednim trenerem byłoby to sensowne. No w każdym razie bardzo regularnie Sevilla w ostatnich latach zmienia trenerów, nie jest to żadna tajemnica. Nie wiem, czy Almeyda to jest wystarczająco dobry trener do miejsca, w którym, nie wiem, tacy trenerzy jak Caparros, jak Sampaoli, Pimienta, który przecież dosyć duży hype wokół siebie zbudował w rezerwach Barcelony, Quique Sanchez Flores, no dużo renomowanych nazwisk nie było w stanie z tego dołka, w którym w którymś momencie znalazła się Sevilla, wyciągnąć. Czy Matías Jesus Almeyda jest akurat tym człowiekiem, który, jak to Jesus, zbawi swoją drużynę? No mam wątpliwości, no ale cóż, na pewno trzeba próbować. Argentyńczyk poprzednio pracował w A E K Aten, gdzie trenował przez sto trzydzieści cztery spotkania, także całkiem sporo. Wcześniej? Wcześniej nie trenował nigdzie w Europie, także dosyć ryzykowny jest to ruch, w sensie na pewno nie nazwałbym to tego ruchu transferem pod tytułem sprawdzone, doświadczone nazwisko, które wniesie sporo spokoju do gorącego terenu. No zobaczymy. Dosyć dziwnie jest od paru lat widzieć, że Betis jest silniejszy w Andaluzji, przynajmniej jeżeli chodzi o ligową tabelę. I to chyba jeszcze przez jakiś czas tak zostanie, nawet pomimo mm, problemów finansowych biało-zielonej ekipy. Ale trzymam kciuki, że Sevilla wróci wysoko do tabeli, że wróci do pucharów europejskich, bo no kurczę, wszyscy znamy jej historię w Lidze Europy. Naprawdę utytułowany, ważny w historii futbolu na starym kontynencie klub. Czemu miałby się pałętać gdzieś tam po dolnych rejonach tabeli? No nie, nie przystoi.